Kamienna Góra oraz Wielki Lubański Las gościły pieszych turystów z regionu, którzy wzięli udział w kolejnej edycji marszów na orientację. Organizatorem ósmych marszów na orientację Bukowa Góra dwa tysiące jedenaście był oddział łużycki Polskiego Towarzystwa Schronisk Młodzieżowych i Osiedlowe Koło P P P K numer trzydzieści pięć w Lubaniu. Pomocy organizacyjnej uczestnikom rajdu udzieliła Szkoła Muzyczna imienia Oskara Kolberga w Lubaniu oraz restauracja ratuszowa Teresy Kremis, która karmiła zawodników. Finansowo pomógł Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego oraz Urząd Miasta Lubania. Kierownikiem zawodów był Henryk Sławiński.
Impreza jest w Lubaniu rozgrywana po raz ósmy. Jest to szósta runda Pucharu Dolnego Śląska w marszach na orientację. Do wakacji odbyło się pięć zawodów na terenie całego Dolnego Śląska. No i na jesień mamy następne pięć. Inaugurujemy w Lubaniu szóste, szóstą edycję. Punktacje z wszystkich poszczególnych dziesięciu zawodów są liczone do Pucharu Dolnego Śląska. Lubań zawsze miał dużo uczestników zgłoszonych, mieliśmy sto, prawie dziewięćdziesiąt osób zgłoszonych. To, co ja wiem, w dniu dzisiejszym będzie walczyło około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu osób i jutro to jest tak zwana grupa elita i w tej grupie, gdzie są już najlepsi zawodnicy, nie tylko zresztą Dolnego Śląska, będą startowali oddzielnie na Bukowej Górze. Bardzo duży udział dzieci przyjechały tutaj i z Bogatyni, i ze Zgorzelca, Strzelina, Wlenia, Lwówka, Siedlęcina, no i parę zawodników z Lubania startuje. Zawodnicy są podzieleni na grupy wiekowe i w tych grupach są klasyfikowani. Mają za zadanie znalezienie w terenie podczas dwóch różnych etapów punkty kontrolne, przeciętnie od dziesięć do dwudziestu i muszą znaleźć na podstawie kompasu, na podstawie posiadanej bardzo skromnej mapki, niepełnej zresztą, te punkty, odpowiednio je oznakować, zgłosić się w czasie określonym na mecie i na podstawie tych wyników z kart startowych spisane sędziowie ustalają kolejność zawodników. Marsze na orientację istnieją, odkąd istnieje turystyka. Polska akurat nie jest tym krajem, który, który przoduje, to są Szwajcarzy, Szwedzi, w ogóle Skandynawia. Tam jest ta dyscyplina sportu, to jest dyscyplina tak na pograniczu turystyki i sportu, tam jest najbardziej popularna. No w ogóle Na Dolnym Śląsku zawody odbywają się już od lat, końca lat pięćdziesiątych. Są to zawody pod egidą Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, ale w Lubaniu organizatorem imprezy jest Polskie Towarzystwo Schronisk Młodzieżowych. Zresztą nie pierwszy raz robimy taką imprezę. Również zawodnicy z Lubania uczestniczą w podobnych zawodach, w poszczególnych etapach współzawodnictwa w innych miastach. Jak mówiłem, zawodów jest rocznie dziesięć do klasyfikacji. Także y, pogoda dopisuje, zawodnicy będą pokonywali trasy y, różne, y, nawet trzy i pół kilometra, y, ale te krótsze mają tysiąc siedemset. Jest jeszcze grupa taka y, dla początkujących, biorą w niej udział zawodnicy, którzy przyjeżdżają po raz pierwszy i z opiekunem obchodzą z mapką y, trasę, ucząc się podstaw y, zawodów, podstaw rozpoznawania mapy, znakowania punktów kontrolnych na kartach startowych. Taka grupa nie ma ograniczenia, może liczyć od dwóch do dziesięciu nawet osób i jest tylko robiona dla początkujących. Pozostali są klasyfikowani. W międzyczasie na półmetku, czyli po pierwszym etapie, uczestnicy dostaną bułkę słodką, napoje chłodzące, a na zakończenie imprezy, po ukończeniu ostatniego etapu, będzie wydawany ciepły posiłek.
W imprezie brali udział zawodnicy z całego Dolnego Śląska.
Dzieci dostają kartę startową i mapę i muszą wyjść w teren, tutaj na tą naszą piękną Bukową Górkę w parku na Kamiennej Górze i z mapą chodzimy, potwierdzamy punkty kontrolne w terenie. Uczy to dzieci samodzielności i podejmowania decyzji, bo na mapie mamy zaznaczonych siedem punktów, a tych, które rozstawili organizatorzy, jest do dużo więcej. Także tutaj y, trudność też w zależności od tego, y, jaką mamy kategorię. W kategorii T P tutaj mamy pełną mapkę, y, nie ma jak, jakiegoś problemu, ale tak jak słyszałem na odprawie już y, dla dzieci szkół podstawowych cztery sześć y, etapy są skomplikowane, mają kółeczka jakieś powyrysowane, poobracane. Y, w kategorii T M-ów już jest y, trudniej. No a y, kategoria T J-ów i T S-ów, tych ludzi już starszych, y, kolega powiedział, że zrobił specjalną odprawę, bo jadą gdzieś na poligony. <laughs> Także <laughs> co ich czeka, to zobaczymy, jak wrócą.
Dzieci bawiły się doskonale, poznając przyrodę i bliskie okolice Lubania.
Ja bardzo lubię imprezy, właśnie marsze na orientacje. Można r- rekreację uprawiać, poznawać tereny pięk- bardzo piękne Dolnego Śląska. I w ten sposób młodzież zapoznaje się z naturą.
Coś tam dziewczyny zaczęły mamrotać o jakimś kółku, że, y, że jest na nim bardzo fajnie, właśnie mój brat też na, na tym zajął trzecie miejsce. I, no i właśnie, no i tak, tak właśnie tutaj trafiłam na to miejsce.
Budową tras zajęli się Tadeusz Sławiński i Jacek Sławiński, a sędziowali bieg Tadeusz Sławiński i Wojciech Król. Sekretariat i bazę zawodów obsługiwały panie Anna Pernej, Bogusława Żybort i Danuta Śliwa. Wszyscy pracowali społecznie. Zawody odbyły się przy słonecznej, lecz nieco chłodnej pogodzie. Obowiązywała klasyfikacja zespołowa.